Jak to dobrze wrócić do areny Jaskółka. Pierwsza odprawa, co prawda przed meczem wyjazdowym, ale nagrywana w arenie. Odprawa przed spotkaniem z Chrobrym Głogów, a w niej Przemek Mrozowicz. Na początek nie mogło zabraknąć pytania, czy zawodnicy cieszą się z powrotu na Jaskółkę po tak długim czasie.
Bardzo się cieszymy z tego powodu, że wróciliśmy na Jaskółkę, gdyż to jest nasza hala i myślę, że to pomoże nam w kolejnym meczu z Kielcami.
Jak zawodnicy czują się po dwutygodniowej przerwie od meczów?
Ciężko przepracowaliśmy ten okres i myślę, że to przyniesie efekt w niedzielnym meczu z Głogowem.
Co można powiedzieć o drużynie gości po analizie wideo?
No myślę, że my z mózgiem zespołu jest Dawid Przysiek i najbardziej na niego trzeba uważać. On tam układa całą grę i, no i dużo od niego zależy.
Jak wygląda aktualnie sytuacja zdrowotna w drużynie?
Wszyscy jesteśmy zdrowi i gotowi do gry.
Czy zawodnicy liczą na to, że kibice również w Głogowie będą ich wspierać?
Bardzo liczymy na naszych kibiców w Głogowie i z tego miejsca chciałem im bardzo podziękować, że od początku sezonu są na każdym wyjeździe i wspierają naszą drużynę.